Dzień dobry, kochani. Tak się składa, że dzisiaj mam imieniny i z tej okazji postanowiłam sobie otaczać się kwiatami. Słuchajcie, nie wiem jak u Was w ogródku, ale u mnie kwitnie pięknie rabarbar. Robiłam już ciasto rabarbarowe. Nadal kwitnie cudownie bez. Ten bez jest po prostu fantastyczny. Troszeczkę te przymrozki go już zjadły, ale jeszcze się trzyma. Przepięknie zaczynają kwitnąć irysy. U mnie są jeszcze w ogrodzie pączki, ale moja koleżanka przyniosła mi jedna taki gatunek. Właśnie ten u mnie się dopiero rozwija. Postanowiłam go już umieścić na moich obrazach z koniem. Druga koleżanka przyniosła mi cudowne irysy żółte. Były rozwinięte, ale już przekwitły, więc zerwałam i zostawiłam tylko pączki. Pewnie też jesteście irysomanami, bo to przepięknie, przepiękne kwiaty, cudownie pachną. I gdyby były perfumy o takim zapachu, to bym się na pewno skusiła. Oprócz tego mam jeszcze kupione jakiś czas temu goździki. Troszeczkę już mi oklapły, zobaczcie, ale właśnie dzisiaj zamierzam je przesadzić do większej donicy, bo mają jeszcze pączki i myślę, że się zabiorą, czyli ożyją ponownie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać, pewnie wszyscy znacie tą metodę. Kupiłam w Pepco taką oto donicę, nie miała dziurek i chciałam Wam powiedzieć, jak robię takie dziurki w doniczce. Zrobiłam 5, żeby nadmiar wody ściekał do podstawki. Do tego były mi potrzebne kombinerki, gwóźdź albo śrubka. Ja miałam śrubkę. Trzeba umieścić tą śrubę w kombinerkach, żeby się nie poparzyć i rozgrzać ją. Ja rozgrzewałam nad palnikiem gazowym i jak już osiągnęła odpowiednią temperaturę, wbijałam w podstawkę. Tak można zrobić sobie dziurki w donicy. Można też, niektórzy robią jakimiś wiertłami, ale ja raz próbowałam i donica mi pękła, więc polecam metodę na gorąco. Słuchajcie, tradycyjnie podstawka, na podstawce donica, trochę potłuczonej starej doniczki dla drenażu i ziemia. Mam tu jeszcze resztkę ogrodniczej ziemi.
I nowo rozpoczętą. O, troszeczkę tu nabrudziłam, ale to nic, pozamiatam. Zamierzam do tej donicy później dosadzić groszek pachnący, bo już mi w ogródku kiełkuje, nawet niektóry się dobrze ma i te przymrozki go nie zjadły. <laughs> Robię te przesadzania w kuchni, w kuchnio-salonie po to, żeby Wam to ładnie pokazać. Korzeni już jest dużo. Oczywiście podleję. Słuchajcie, pracy jest bardzo dużo i w ogrodzie, i przy malowaniu obrazów, w pracy jeszcze przecież pracuję, więc naprawdę <laughs> nie wiem, co pierw robić, czy żeby też tak macie. A miałam <laughs> wyznaczać sobie takie małe zasady i życie w slow, życie w zwolnionym tempie, tak jak to żyje ślimak. Niestety nie udaje mi się to, kochani. Za mną, jak widzicie, nowe obrazy z końmi są oczywiście do wzięcia. Jeśli komuś się spodobają, serdecznie zapraszam. Proszę pisać. Stado moje się powiększa, ale chciałabym, żeby powoli się też zmniejszało. Tymczasem, kochani, otaczajcie się kwiatami i obrazami. Trzymajcie się ciepło.